Dośrodkowanie w pole karne. Dobrze nabiegał Arek Najemski, ale piłka ląduje tylko na, na górnej siatce. Trochę zamieszania, próba zagrania na prawą stronę do Radoczaja, ale teraz ruszamy z kontrą. Michał Król już w polu karnym. Strzał. Strzał, zagranie wzdłuż bramki, niestety niedokładne dla Fabio Ronaldo, ale cały czas mamy piłkę w polu karnym. Bardzo dobre podanie Fabio do nabiegającego Mathieu Scalé, który zdobywa drugą bramkę w tym okresie przygotowawczym. Bardzo podobna akcja, bardzo dobre znalezienie się Mathieu również w meczu ze Stalą Stalowa Wola. Wtedy otworzył wynik spotkania, teraz również. I w siedemnastej minucie za sprawą gola Scalé prowadzimy jeden do zera. Widzimy jeszcze raz, Fabio Ronaldo idealnie wypatrzył nabiegającego Mathieu Scalé. Dobra piłka, świetny nabieg. I prowadzimy jeden do zera. Ale po raz kolejny Bonnet bardzo dobrze zgarnia te, te górne piłki. To już kolejny, kolejny wygrany pojedynek powietrzny Francuza. Teraz na lewej stronie podanie do <clears throat> w pole karne. No i było bardzo niebezpiecznie. Długo się rywale utrzymywali w naszym polu karnym. To widzimy jeszcze raz dobre, celne dośrodkowanie. Michał Król daleko w pole karne. Najemski wygrywa pojedynek główkowy, dośrodkowuje. I główka Iwo Rodriguesa. A, próba. Próba strzału z dystansu. Ale mocno, mocno nad poprzeczką. Dobra, prostopadła piłka do Skaleta, ale świetnie wyszedł bramkarz, który no, ryzykował tą interwencją na przedpolu bramkowym. No ale ostatecznie się opłaciło. Tak, i idealnie wybił piłkę. Łabojko do Najemskiego. Król. Dobrze włączył się tutaj Paweł Stolarski. Zagranie przed pole karne. Świetna piłka do Iwo Rodriguesa. Niestety piłka na poprzeczce ląduje, ale jeszcze jedna szansa. Zablokowany strzał. I kolejna próba, tym razem Fabio Ronaldo również zablokowana.
Jakub Łabojko do Rodriguesa, ten dobrze do wbiegającego Dadaszowa. Piętą wycofał jeszcze. Ach, było bardzo groźnie. Piętą wycofał jeszcze Dadaszow. Tak, tu w trudnej pozycji zagranie piętą do Rodriguesa. Zablokowany strzał przez Sissoko. I próba z takiej półgórnej piłki przez Michała Króla obok bramki. Ale bardzo dobrze. Paweł Stolarski. Bardzo dobra prostopadłe podanie do Michała Króla, który po raz kolejny rozpędzony na tej prawej stronie oddaje strzał, ale dobrze broni Kancarewicz. Piłka przed pole karne do Kuby Łabojki. Po raz kolejny Arek Najemski z piłką przy nodze. Strzał Lubereckiego zablokowany, ale dobitka Brighta Ede już ląduje w siatce. Widzimy Filip Luberecki. Tutaj piłka trafiła w Brighta. Tak, to on zablokował ten, ten strzał. Ale jeśli później miał sam go wykończyć, to nie mamy nic przeciwko. dwa zero. Z Serbii zdołał przejąć i teraz Żagar w polu karnym. Mocny strzał. No i na szczęście piłka tylko obija poprzeczkę. Iwo Rodriguez versus Konczarewicz. Iwo Rodriguez, pewny strzał po ziemi. Bramkarz w ogóle nie wyczuł intencji naszego pomocnika. I w pięćdziesiątej ósmej minucie prowadzimy trzy do zera. Kacper Karasek. Dośrodkowanie w pole karne. Idealnie piłkę przyjmuje na klatkę piersiową Herve Matys i strzałem z woleja podwyższa wynik prowadzenia. Tym razem już cztery do zera, siedemdziesiąta druga minuta. Drugi środkowy obrońca, który wpisuje się na listę strzelców. Jeszcze raz widzimy Kacper Karasek idealnie nad murem. Herve świetnie przyjmuje na klatkę piersiową i od razu uderza z woleja przy słupku, nie do obrony. Szybko rozegrany Campbell w polu karnym. Mocne wstrzelenie, ale czujny był bardzo Tratnik. To było bardzo mocne uderzenie na krótki słupek. Bak po raz kolejny pokazuje. O! Tutaj na chwilę widzieliśmy powtórkę jeszcze poprzedniej akcji, a tu widzimy błąd zawodników. Świetny doskok Bartka Wolskiego, wyłuskanie piłki, no ale w tej sytuacji Kacper Karasek powinien skierować piłkę do bramki.
Samper. Pierwsze niedokładne podanie, ale świetnie. Najpierw Gaspers amortyzował ten strzał, a bardzo czujny na linii był Hervé Matys i piłka nie wpada do bramki. Karasek do Wolskiego. Wolski dośrodkowanie w pole karne do Van Hoevena. Van Hoeven mocny strzał z lewej nogi. Dośrodkowanie. Trochę przeciągnięta piłka, ale Żak utrzymuje się na nogach. Żak. Ależ fantastyczny strzał. No jeśli powracać na boisko, to właśnie w takim stylu. Mbaye Jacques Ndiaye. Kapitalny strzał. No niech to zdrowie mu dopisuje. Oby żył nam wiecznie. I niech tutaj sprawia nam jak najwięcej radości swoją grą. Kapitalne uderzenie. Tu widzimy, wygrał pojedynek i świetnym strzałem od słupka. No chyba po kontuzji nie ma już śladu. dziewięćdziesiąta dziewiąta minuta. Kapitalny strzał Jacka. Oj, chyba będzie rzut karny. Tak jest. No i zobaczymy. Między słupkami Gasper Tratnik. Jeszcze poprawienie piłki, która nie stała na miejscu wyznaczonym do oddawania strzału. No i zobaczymy. Czy Jović, czy Gasper Tratnik. A, bardzo mocny strzał po ziemi. Gasper wyczuł intencję strzelającego, ale piłka była bardzo precyzyjnie posłana. pięć do jednego. Nowego Belgradu. Tak, strzał nad mur, ale Gasper sobie bez problemu radzi z tym uderzeniem. Samper. Dochodzi. Samper. Bardzo dobra piłka do Ndiaye. Żak na lewej stronie, pokazuje mu się Karasek, ale świetnie Żak w indywidualnej akcji. Żak, podanie w pole karne. Wolski, wycofanie do Karaska. Sędzia Marcin Kochanek zakończył to spotkanie. Wynik pięć do jednego. W siedemnastej minucie Matias Calais, w czterdziestej piątej Bright Ede, pięćdziesiąta piąta z rzutu karnego Ivo Rodriguez, siedemdziesiąta druga Hervé Matys, dziewięćdziesiąta dziewiąta minuta Jacques Ndiaye i w sto trzeciej minucie z rzutu karnego wynik ustalił Jović.